Reportaż Polskiego Radia Olsztyn.
Dobry wieczór, witam Państwa przy mikrofonie Alicja Kulik. Zapraszam do wysłuchania reportażu pod tytułem Anioły na Mazurach.
Tu są takie dzikie, dzikie grusze i zawsze tu, od kiedy ja pamiętam, było dużo różnych takich zdziczałych drzew, ale tu za chwilę będzie, zobaczysz, będzie ta, może jeszcze są jabłka, pierwsza zaszczepiona, o tutaj, ta jabłoń, widzisz, ta czerwona jabłuszka, piękne. O, to jest jedna z tych jabłoni, ale jest ich dużo więcej i ta jakby zaczyna tutaj tą trasę naszą owocową i dokumentuje działalność tego pana. Ale zobaczysz, potem jeszcze dalej przejedziemy.
Ale dzień się zrobił też cudowny, słońce.
No jest, tak, jest naprawdę pięknie się zrobiło.
W tamto słoneczne jesienne popołudnie, gdy jechałam z Ewą do jej mazurskiej chaty, miałam w pamięci te kilka zdań, które moja towarzyszka podróży napisała 2 tygodnie wcześniej na swoim Facebooku. Pamiętam, że treść tego krótkiego wpisu przykuła moją uwagę i nie dawała spokoju. Pomyślałam, a może by tak odszukać tego człowieka, o którym Ewa z taką czułością pisze. Kim jest i dlaczego to robi? A jak go odnajdę, czy będzie chciał rozmawiać? Tacy ludzie są często samotnikami i wcale nie mają potrzeby opowiadania innym o sobie. Szczególnie gdy ci inni trzymają w ręku mikrofon. Nie dla rozgłosu przecież to robią. W końcu pomyślałam, nawet jeśli nie natrafimy na jego ślad, bo oczywiście zadzwoniłam do Ewy z pytaniem, czy spróbujemy odszukać go razem, to chociaż zobaczę te drzewa. Bo tu o drzewa chodzi. O drzewa, o wytrwałość, o czas, wysiłek i o miłość do świata.
Tu. O. Tu jest ta jabłoń. Już nie ma żadnego jabłka, bo były bardzo pyszne. <laughs> Były takie od razu do jedzenia, takie deserowe, wiesz, jabłka, bardzo pyszne. Złociste. Tu były takie złociste, ale nie powiem ci, jaka odmiana, bo takiej odmiany na rynku nie ma. Więc podejrzewam, że to była jakaś też wskrzeszona przedwojenna odmiana. Była taka tradycja, że obsadzano te drogi dojazdowe. Widzisz, tu też już puste drzewa prawie, bo zebrane jabłka. To są też, myślę, że dzieło tego pana.
Tu grusza po lewej stronie była.
A jak brzmią te napisane przez Ewę słowa, które nie dawały mi spokoju? Pewien człowiek od wielu lat wędruje po okolicznych polach i szczepi stare, zdziczałe jabłonie i grusze. Dzięki niemu na polnych dróżkach można znaleźć smaczne i dorodne owoce. Także w moim lesie nieopodal chaty pojawiło się kilka owocowych drzewek. Nie mam pojęcia, jak i kiedy to robi. Dla mnie ten dobry człowiek jest niczym anioł, więc nazwałam go świętym ogrodnikiem. Wiele razy próbowałam się czegoś dowiedzieć o tej tajemniczej postaci, ale nikt we wsi nie znał jego imienia. Zapewne gdyby to był jakiś łobuz, wszyscy znaliby dokładnie jego życiorys do czwartego pokolenia. Ale ktoś, kto szczepi zdziczałe drzewa? Ludzie mówią, ot, pewnie jakiś szaleniec. Może ktoś mu za to płaci. Podejrzane. No tak, czynić dobro bezinteresownie. W naszych czasach to wielce podejrzane. Właśnie przed chwilą skończyłam obierać na szarlotkę złociste i czerwone jabłka, które podarował mi bezimienny święty ogrodnik z Mazur. Myślę o nim z wdzięcznością.
Fury tych jabłek, bo były wyjątkowo pyszne, już jest puste. Ja go nigdy nie widziałam. Znaczy raz podejrzewam, że może go widziałam, pan, który, tylko nie wiem, czy to był on, ale pan, tak z opisu wynikało, że to mógł być on, bo pan prowadził rower, miał jakąś taką starą torbę listonoszkę. Natomiast potem zobaczyłam efekt jego działań, bo pojawiły się nowe owocowe drzewa na drodze dojazdowej do mojej wsi, do mojego domu. Malutka, stara mazurska wieś. I tu zaraz przy drogowskazie, zatrzymaj się. O, tutaj widzisz tą taką małą, małą gruszę? Ta malutka, no już jest pusta, bo grusze <laughs> były tak smaczne, że kto pierwszy, ten lepszy, więc w tamtym roku jeszcze mi się udało kilka gruszek zerwać. W tym roku ktoś był szybszy ode mnie, po prostu wcześniej wstający. <laughs> Znaczy, co zauważyłam, co było takie charakterystyczne, że te bardzo, bardzo stare drzewa, które były zdziczałe, większość z nich została taka. Myślę, że to w tym też jakaś filozofia tego pana była, żeby tym niektórym drzewom pozwolić być po prostu takimi, jakie są. Natomiast sadził jakieś, czy wykorzystywał te dziczki, które, zobacz, wyrastają zwykle w pobliżu starych owocowych. Bo tak mi się wydaje, że on na tych dziczkach szczepił te szlachetne odmiany. Tu będzie kolejna jabłoń, nie? Taka młoda. Także my mamy właściwie, wszędzie mamy sady teraz.
<laughs> I w moim lesie też kilka jabłoni mam. <laughs> 3 jabłonie. Więc podejrzewam, że to też ten anioł, nasz mazurski ogrodnik. Przyjechaliśmy tu z tatą. Wiesz, i najpierw tata mówi, o Boże, tutaj ten wiatr, bo tutaj też był taki wiatr.
Nie wiedziałyśmy jeszcze, dokąd zaprowadzi nas szutrowa droga tego wietrznego dnia. Naszym drogowskazem były jedynie jabłonie uginające się pod ciężarem jesiennych owoców. W wiosce zatrzymałyśmy się przy jednej z chałup, bo w tamtej okolicy budynki dzielą się na domy i chałupy, i chałupy są często piękniejsze niż domy. Jej gospodyni wysłuchała nas cierpliwie i wtedy po raz pierwszy usłyszałyśmy, że Ewy Anioł nazywał się Ciszko lub Ciszek i że w sąsiedniej wsi na kolonii dowiemy się więcej.
Tu jak pojadę.
No tutaj tak.
Tak.
Jest duże siedlisko po lewej, tak pod górkę.
Jakieś dziecko.
A to może to miała na myśli duże.
Może to, tak.
Gdzieś się tu się zatrzymam, wiesz?
Tak, może się zatrzymać i przejdziemy za... Dzień dobry. Chciałybyśmy o coś zapytać. Szukamy pana czy jego rodziny, pana Ciszko? W tamtym domu? Tak? Bo słyszeliśmy, że ten pan już nie żyje?
Pan Ciszek? Tak, już.
A znała go pani?
Tak.
I wiedziała pani, że on szczepi drzewka?
Tak.
Tak?
Tak, bo on tutaj naokoło pozaszczepiał drzewka.
Też, tak?
Syn chyba jest.
Syn, tak?
Syn jest tam i synowa. A może mój tata więcej powie też na ten temat.
O.
Tato! Tato! Siedzi w rowie, czyści. <laughs> Muszę iść po niego. On tak chodził na spacery i tak właśnie szczepił te gałązki, te dzikie jabłonki.
Ciekawe. Mhm.
Chodź tu, panie chcą porozmawiać o panu Ciszku, jak szczepił kiedyś te drzewka owocowe.
Dzień dobry.
Nie pamiętasz?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Ale tego pana pan pamięta na pewno.
Ciszka tak, ale jak on szczepił, to on nie pokazywał nawet nic.
A.
O, no widzi pan.
On sam szczepił, to mnie tam nie interesowało taki, nie wiem jak nawet on szczepił.
Mi się wydaje, że przyglądałeś się kiedyś.
Ale pan nie wie, czy on był z wykształcenia ogrodnikiem, czy to była jego pasja, tylko hobby?
Pasja.
O, ciekawe.
Bo on był rolnikiem.
Mhm.
A on tak chodził na spacery już później, jak starszy był, i tak właśnie od siebie brał i szczepił tak te drzewka po drodze.
Pasja jego była.
Super.
To najlepiej do syna by było, trzeba iść do tego.
Tak, tak.
Przy drodze to tak naszczepił tych i dzikich, takich tych polskich, tych to tam naszczepił.
Następnego?
To fajnie.
Gdzie? O, no super, ale on się nawet nie ruszał tak mocno.
Przecież to szczęście zgubić ząbka.
To co dzisiaj chyba znowu ta wróżka zębuszka przyjdzie.
Wróżka zębuszka przyjdzie.
No to dziadek ci da na piątaka już, no.
Sie. Dziadek pogada z wróżką i będzie dobrze.
Tak.
No ona mi mówiła, że coś zgubiłeś, ale to, że ząbka, no.
A zobacz, jak szybko przybyła do tego rowu, co?
No piątkę dostaniesz, no.
Ale szybko przybyła. No to teraz czekaj. A powiem pani, że ja to taka mała dziewczynka byłam. To takie normalne dla nas było. Po prostu, no to jego pasja. Oglądało się przecież te przyrodnicze i te ogrodnicze filmy i no i to takie naturalne było. To nawet cieszyło, tak, że będziemy szli ze szkoły, no to akurat przy drodze posilimy się tym jabłkiem, tak? To bardzo fajne przecież było. Pamiętam zawsze, jak ze szkoły wracaliśmy, to tylko wypatrywałyśmy jakieś jabłonki, bo to pić się chciało, a niestety tam 3 kilometry do autobusu, tu 1,5. Ze szkoły też człowiek spragniony był, to wypatrywał tych jabłonek, tak? To bardzo miłe i to wcale nie było dziwactwo. U nas to było normalne, a nawet, bo ja też szkołę rolniczą kończyłam, to dla mnie to było sztuką, tak? Bo to jest sztuka zaszczepić, a później jak oglądałam te ogrodnicze filmy, no to właśnie było to potwierdzone, że to jest sztuka wiedzieć, jaką odmianę z jaką można powiązać i która się może przyjąć, tak? A z tego, co widać, to bardzo dużo się poprzyjmowało, co pan Ciszek szczepił. Bo jeszcze pamiętam u nas takie nowe, młode jabłonki, ale teraz już je polikwidowaliśmy, bo one grzyby dostały, bo to też trzeba o to dbać. To też były dwie odmiany na jednym drzewie. Fascynujące. I ja to zawsze podziwiałam takich ludzi. On takim cichym, spokojnym, takim skromnym człowiekiem był. Także no, dziadek Ciszek, dziadek Ciszek. <laughs> Szedł zawsze z laseczką i na spacer, no i robił swoje, tak? A to też się cieszy, bo zostało już na lata. Tam teraz mamy pola i też przy polach mamy. A to od kogo?
Do dziadka.
Już ci dał? <laughs> Dokładnie. Teraz jeszcze do tej pory po nim żniwa zbieramy na zimę, bo one dopiero w grudniu, styczniu, jak je teraz do piwnicy powkładamy, to one są pyszne przecież. One dopiero tej soczystości i tej słodkości nabierają, nie? Teraz one są takie drętwe, ale w ogóle, że on pomiesza, on chyba zbierał tak te odmiany gdzieś tam po sadach tych dzikich, starych, gdzie kiedyś takie domostwa były i on tak przenosił je.
Bo tutaj takie odmiany są pomieszane. O, na przykład sąsiadka ma taką odmianę i tam jest zaszczepiona na jakiejś dzikiej jabłonce. Wiem, że u nich była taka jabłonka, rosła grusza tutaj zaraz przy domu. To są poszczepione tam na rogu, takie rozwidlenie jest, że w pola droga, to też tam na rogu ta gruszka jest zaszczepiona. To jest sztuka.
Kłam, że nie, że stracił, tylko że zgubił i nie udowodnił gruszce zębów. <laughs> Na szczęście <laughs> dziadek uratował sytuację. Że gruszka, ale nie, no ja nie mam, zgubiłem. Dzień dobry! Słyszę ten
Dzień dobry.
Dzień dobry, psy nas nie porządku.
Nie boi, nie głodny jest. <laughs>
Dobrze.
Myśmy przyszły tutaj, bo
Dzięki panu tatusiowi, panu ojcu, mam również jabłonie i tak, w lesie, u mnie w lesie zaszczepił i myślę z wdzięcznością o panu ojcu i panu chcę też podziękować za to.
Panu ojcu, no. Tam w tych krzakach? No, w lesie tam. A mi za co?
Za to, że miał pan takiego cudownego ojca i ja myślę, że ja go nazwałam nawet mazurskim aniołem.
A. Może panie wejdą, no? Czy nie? No.
I nigdy, wie pan, nigdy nie miałam okazji, aby go poznać osobiście.
No akurat jesteśmy na...
Dzień dobry.
Dzień dobry, na etapie sprzątania sobotniego.
Dzień dobry. Na etapie sprzątania.
Oj, to nie chcemy.
Boże, nie, nie szkodzi, chodzi.
Tak? I zawsze żałowałam, że nie mam okazji poznać go osobiście, żeby mu podziękować za to.
Skąd to się wzięło? Nie wiem. Po prostu. Kiedyś przyjechałem, nie patrzę, a ojciec tam coś tam robi, robi. Jeden rok, drugi rok. Przekształciło się w pasję, nie jego. To była jego pasja, chodzenie. Tam zawsze mu kupowałem te pasty, nie pasty, maści do smarowania. No tak jak człowiek, musi to goić, nie? Kora to jest jak skóra, kora drzewa. Jak się przetnie ją, bo trzeba było przecinać, nacinać, to trzeba ją jakby zasmarować czymś, nie? I obwiązać, żeby to goiło się. I już żadne bakterie nie wchodziły w to. Zobaczyłem, że książkę miał, nie? I z książki czytał i chodził.
Bo z wykształcenia nie był ogrodnikiem, był rolnikiem.
Nie, W Kielcach się urodził. Tu przyjechali w 60. 59 chyba. Wszyscy się...
A jak tata miał na imię?
Bronisław.
W swoim ogrodzie zaczął. No i to wszystko to jego dzieło, nie? To te drzewka, te drzewa, jabłonki, wszystko to jego dzieło. Około 20 lat to na pewno. Nie? Co roku chodził, nie? Szczepił. Tak z początku, tak tutaj na polu, po ogródku, tu z początku nie tego, ale później patrzę, już zaczął to chodzić po rowach, bo to musi być drzewo ukorzenione już, nie? No. To nie sztuka była już, nie, był starszy już, nie mógł przekopywać tego, nie? To po rowach właśnie przy drodze samej, tak, nie? Gdzie widział, to właśnie chodził i szczepił. Od Janowa już aż do Sorkwit szczepił.
Ja co roku jesienią, jak przyjeżdżam i zbieram jabłka, a często też właśnie idę na spacer w stronę jeziora, bo to jest mnóstwo jabłoni, które tata zaszczepił i zbieram te różne jabłka, potem robię degustację, piekę szarlotkę na przykład i jem to ciasto i myślę o panu ojcu.
Trzeba było w sierpniu, mówi, że najlepiej w sierpniu szczepić, ale wiosną już kombinował, tu chodził, szczepił, szukał gałązek, musiał gałązki nazbierać najpierw, nie? Które się nadają, w piwnicy przechowywał i później dopiero szedł, nie? Po tygodniu czy po 2 tygodniach i szczepił. Ja dokładnie nie dochodziłem tego, nie wiem jak to, nie? No, 6 nas było w domu. Ja tylko zostałem tutaj na gospodarce. No i z tatą, nie? Mama też odeszła wcześniej. Ale inny kierunek po prostu mnie ciągnie, nie? Co innego tam. Ale umiem. To umiem, no, to umiem, nie?
A, no właśnie, nauczył i tata nauczył.
Nauczył, tak. No. To jest, no, uczył mnie parę razy, przychodziłem do niego, patrzyłem, nie? Szczepiłem ile razy. Nieraz nie mógł gdzieś wyżej wejść, na drzewo zaszczepić, no to ja szczepiłem, nie? Wtedy pomagałem mu. Później obciąć te gałęzie, które trzeba było. Wysoko, to wysoko nie wszedł już. Janowo, Jędrychowo szczepił. Gdzie się dało, nieraz się jechało, patrzyłem tam gdzieś. Ojciec gdzieś tam siedzi w krzakach i szczepi już. Nie? <laughs>
A ile lat miał tata, jak zmarł?
90.
O, to piękny wiek, już nie mógł chodzić.
Już nie mógł chodzić, nie? Już nogi posłuszeństwa odmawiały, to już nie chodził. Miał swój rower, rowerem chodził. Nie? Na rowerze miał cały sprzęt, jakieś bandaże, nie bandaże, do tego specjalne były maści. To ogrodnicze, nie? Do obcinania te gałęzi. No i przygotowania najpierw, nie? Trzeba było najpierw znaleźć odpowiednie gałęzie, żeby to zaszczepić, zaoczkować. I szukał po tych starych jabłonkach, te stare po niemieckie jabłonki, jabłonie co pozostawały. To w tych szukał. Nie?
No to wspaniałe też, bo myślę, że dzięki pana ojcu to wiele tych odmian przedwojennych jabłoni, które właściwie normalnie by znikły, bo jednak jabłoń też ma jakiś określoną długość życia, a dzięki pana ojcu te stare odmiany przetrwały i one nadal tutaj są. Kosztele, które tak rzadko można w ogóle spotkać. Ja właśnie jedna z jabłoni, którą mam w lesie, to jest właśnie jabłoń odmiany, która właściwie już zanikła.
To jeszcze te po niemieckie, nie?
Tak, tak.
Mhm. Wszystko z tych, bo w sadach to było po niemieckie te sady. Ja jeszcze mam dwa, grusz, tą jabłonkę mam starą i grusz mam starą, jeszcze po niemiecku. To jeszcze z nich chodził i szczepił, nie? A tak to chodził do sąsiadów też. Sąsiedzi inne mieli odmiany drzewek.
Czyli eksperymentował też, nie? To nie tylko sztuka ogrodnicza, ale to świadczy o tym, że pana ojciec był bardzo kreatywny. On był człowiekiem takim pogodnym, otwartym, czy raczej zamkniętym?
Zamknięty raczej.
Raczej zamknięty, skryty.
Zamknięty. Nie mówił dużo, nie, zamknięty w sobie. Nie? Rzadko wspominał o wojnie, o takim, nie? O trudnych czasach też rzadko wspominał.
Muszę wam powiedzieć, że mnie samą ten temat zawsze fascynował. Mój dziadek też szczepił drzewa. Ojciec mojego taty i też mojego taty nauczył. I mój tata też eksperymentował trochę w tej dziedzinie, więc może też z taką czułością myślałam o panu ojcu, że gdzieś podejrzewam, że może była jakaś taka podobna wrażliwość. Mój tata też przyrodę kochał bardzo. On z kolei był pszczelarzem, mój tata.
Aha, widzisz, no to pszczółki też lepiej.
Pszczołami się, pasieką i też po prostu mówił, że to dla niego jest no, odskocznia od takiego tego życia, od tego pędu.
Tak. Swój świat po prostu, nie?
To był jego świat.
Zamknąć ten swój świat. No.
Ja myślę, że jakby się nasi ojcowie poznali kiedyś, to też by się pewnie znaleźliby wspólny język. Mój tata też już nie żyje, ale mój tata też wiedział o tym i mówił, jak ja mu opowiadałam, mówię, popatrz, tato, tu chodzi jakiś pan i szczepi te drzewka. To mój tata mówił, o, to musi być bardzo porządny człowiek. Bo też, tak jak tu słyszeliśmy, że to jest sztuka ogrodnicza, ale gdzieś trzeba mieć też jeszcze jakąś specjalną wrażliwość, instynkt i serce do tego.
Serce tego, tak? Serce. No. Już cały czas chodził, nie? Mówię, o tamta mi się przyjęła, gdzieś tam ten, mówię, gdzie tam przyjęła, nie widziałem, nie? On tam wiedział, jakieś tam już swoje numery znał, jakieś wszystkie poznaczone były, nie? I tam wiedział, gdzie miał iść, o kiedy, o jakiej porze, w jakiej pora roku była. Musiał tam iść, zobaczyć, nie? Bo to było zaszczepienie, później musiał iść tym bandażem, maście pościągać wszystko, żeby się przyjęło, że się nie przyjęło. Na drugi rok, a nie to gałęzie poobcinać na drugi rok, przygotować. No, to taki już miał system. Już cały ten cały. Do serca. <laughs> Musiał już No. To u mnie to było ze 30 jest, nie? Było, a tu już część wycinałem, powyrywałem, nie? Za dużo było tego.
Jeżeli tu w sadzie ponad 30, a to jest trasa, popatrz, że to jest kilkanaście kilometrów w sumie.
Tak, to u mnie po polach, gdzie jeszcze nikt nie wie, w polach, w bagnach, gdzie bagna są dużo.
Tak, tak.
No. <laughs> Tak.
Bardzo smacznie.
Ja dzisiaj zerwałem 12 koszyków, nie? To około 80 kg. Jabłka na zimę.
Pokaże nam pan te jabłonki?
Oczywiście.
Możemy zobaczyć?
Tak, bardzo chętnie.
Zobaczymy. Tu na przykład te drzewo, to są zimówki. Spokój, Saba. A z tej strony są lipcówki. Chodź. Już, już, spokój. To są te duże, to są po niemiecka te stare. Była od sąsiadki przyniesione, gałązki i szczepione są. Te jabłka są aż do maja w piwnicy u mnie. Cały czas smak mają. Duże są, smaczne, są soczyste. Do ciasta przeważnie, nie? Bierzemy. Tam na przykład, tam dalej, tam cały aż tam, to wszystko jest szczepione, wszystko.
Piękne, możemy się poczęstować.
Te są kwaśne, to są zimowe.
Ale ja chętnie.
To lepiej już z tamtych, nie? Tamte.
A ja chętnie z tamtą bym spróbowała.
No to pani zęby potraci.
Ale tak.
A jak do jedzenia na ten, o,
Ach jej!
Boże, jak ono pachnie, Ala.
tutaj jest, no.
Ojejku, jaki aromat.
No.
Powąchaj. Prawdziwe jabłka. Boże, jakie niesamowite. Dziękuję. Saba, Saba.
Już uciekaj, idź do siebie.
<laughs> Ona jest ciekawska.
Można tutaj zerwać to?
Oczywiście, tak, bo to do przechowywania to się nie dają, do jedzenia tylko, nie?
Tak? Jedynie.
Ona też lubi bardzo jabłka, tak? Znaczy nigdy nie żałował. A tu by się tu za to mówili się. Nieraz jeździł do Kielc w odwiedziny, ale tak nigdy nie wspominał, że żałuje albo to, że tu jest. No. Kupili gospodarki i gospodarzyli. No tutaj. Proszę bardzo, o, się znalazł.
No, fantastycznie, tak, tak mi się wydaje, że pamiętam, że był czerwony.
No.
To nie jest moja imaginacja. Jejku, no to tak, no to wzruszające bardzo.
Z tyłu miał w koszyku cały sprzęt swój do pracy. Woził. No.
Bardzo panu dziękuję.
Proszę bardzo.
I niech Najwyższy błogosławi pana i całą rodzinę.
Dziękuję.
No i niech pamięć o panu tacie przetrwa na wieki.
Zostań. Przetrwa długo na pewno.
Tak.
Póki jabłonie będą rodzić jabłka.
Musi pan pomyśleć, kto będzie szczepił potem kolejne jednak. <laughs> O, wnuczka trzeba nauczyć.
Wnuczka nauczę. <laughs>
To jest dobry pomysł.
No.
Tak.
Albert Camus powiedział, że warunkiem przemiany jest wytrwałość. Każda trwała przemiana wymaga czasu i wysiłku. A czy my nie dążymy do przemiany? Pan Bronisław przemienił tę odrobinę świata, w którym przyszło mu spędzić prawie całe życie. Przemienił i pozostawił dobre owoce.
To nie jest obłęd. No to ci chciałam pokazać bardzo. No to jest obłęd. Zobacz, ta czerwień tych jabłek, to błękitne niebo i te pędzące chmury. Zobacz, jak
Był to reportaż pod tytułem Anioły na Mazurach. W reportażu udział wzięli Ewa Pohlke i Bogdan Ciszek. A za uwagę dziękuję Alicja Kulik. Do usłyszenia.
Reportaż Polskiego Radia Olsztyn.